Siemanko, z tej strony DżoDżo i witam Was w filmie vlogowym na temat kostek magnetycznych. Kostek magnetycznych, a raczej tego, co w środku, czyli magnesów. Pojawiło się takie pytanie na pewnej grupie speedcuberskiej, grupie, na której zapewne Was nie ma, ponieważ jest to mocno zamknięta grupa, nastawiona na tych weteranów, na najszybszych, najlepszych speedcuberów, na tych, którzy wnoszą dużo w polski speedcubing. Pojawiło się tam pytanie i ciekawy temat, czy magnesy w kostkach, czy magnesy w kostkach to jest jeszcze usprawnienie, czy już przesada, coś, co samo nam układa kostki. Główne zarzuty padły na Pyraminxa. Pyraminx w tym wypadku Mofange X-Man Bell, który, jak wiecie, pokazywałem w recenzji, ma tipy, które w zasadzie się dokręcają same. Od pewnego stopnia te tipy dokręcają się same. Jak widzicie, mamy dany kąt, puszczam, tip się dokręca. Tip się dokręca. Widzicie? To jest problem, który pojawił się i dość mądre pytanie, czy rzeczywiście te magnesy są jeszcze usprawnieniem kostek? Czy to już nie jest przesada? Czy nie dzieje się tak, że zaczynamy tak tworzyć takie kostki, które będą w dużej mierze się układały za nas? Ja mam troszkę inne podejście do tej sprawy i ja w żaden sposób nie chcę eliminować magnesów i uważam, że to nie jest nic złego. Już Wam tłumaczę, o co chodzi, a chętnie przytoczę tutaj argument Kaliny Brzezińskiej, który bardzo mi się spodobał i który bardzo popieram, a mianowicie dotyczący tego, co jest w regulaminie W C A zawarte. Jak dobrze wiecie, mam nadzieję, a jeśli nie, to przeczytajcie regulamin, bo warto, a jeśli jedziecie na zawody, to nawet należy znać taki regulamin. Są kąty na kostkach, czy to w pyrce będzie sześćdziesiąt stopni, czy w kostce trzy na trzy czterdzieści pięć stopni. To są kąty, które są kątem granicznym, jeśli chodzi o otrzymanie kary. Czyli jeśli odłożę kostkę trzy na trzy tak w ten sposób na zawodach i będzie dokładnie czterdzieści pięć stopni, ja nie dostanę kary i ta kostka jest uważana za ułożoną. To samo w pyrce, jeśli ten kąt nie przekroczy sześćdziesięciu stopni, w tym wypadku tipa, to też kostka jest uważana za ułożoną. I tu się pojawia teraz tak naprawdę najlepsze chyba wyjaśnienie motywu magnesów. Czyli jeśli tak odkładam kostkę, jest ułożona. Idąc w tym kierunku, gdzie magnes by kostkę nam przepchnął, to czy ten magnes jest i załóżmy, że z tego kąta nam dokręci tipa, czy tego magnesu nie ma i odłożymy kostkę w ten sposób, to tak czy siak nadal jest to kostka ułożona. Więc ten magnes wpływa w sposób, no w zasadzie tylko wyglądu, bo tak jak mówiłem, czy odłożymy kostkę w ten sposób, czy w ten sposób, kostka jest ułożona, więc magnes nie wychodzi poza to, co byśmy mogli zrobić. To znaczy, Magnesy nie są na tyle mądre, żeby na przykład z takiego kąta, gdzie rzeczywiście kostka by była uznana jako plus dwa, kara plus dwóch sekund, no to magnes nie jest na tyle mądry, żeby przekręcić tą kostkę ponad te sześćdziesiąt stopni, żeby się dokręciła na miejsce. I to jest główny aspekt tego, że tak naprawdę te magnesy nie wychodzą poza to, co byśmy normalnie zrobili. Kostka trzy na trzy, patrzcie, te magnesy, to jest kostka, którą mi wysłał Franek, Weilong G T S zrobiony przez niego. Patrzcie, jak mały kąt możemy zrobić, a magnesy nadal nie przyciągają. Naprawdę, to jest kąty takie, że może i te magnesy ustawiają, ale no prawda jest taka, że chociażby mi z tego kąta magnes przyciągnął. Załóżmy, że mamy mag-, magnes mocny i stąd mi przyciąga, z takiego kąta. No to nadal przyciągnie, ok, kostka jest ułożona. Nie przyciągnie, nadal ta kostka jest ułożona, nie ma żadnej kary, więc te magnesy tak naprawdę wiele nie zmieniają. I póki jest coś takiego, myślę, że nie ma co się bać. Ja osobiście chciałem Wam przekazać to moje zdanie, że twierdzę, że takie kostki z magnesami w środku nie wybiegają w żaden sposób poza regulację, poza... No, według mnie nie ułatwiają zawodnikom, tym, którzy mają te magnesy, nie dają im przewagi nad osobami, które nie mają magnesów. Bo prawda jest taka, że ja mogę odłożyć, zobaczcie, dwie kostki. Ktoś będzie miał kostkę magnetyczną, ja będę miał, ja będę miał magnetyczną, ktoś będzie miał zwykłą. Ktoś odłoży tak kostkę, a moja magnetyczna kostka się dokręci przy odkładaniu. Jest różnica między tymi kośćmi, dla sędziego nie ma. Tu jest kostka ułożona i tu jest kostka ułożona, więc te magnesy w zasadzie nie wpływają nam praktycznie na nic. Jest to typowy feeling podczas ułożenia i da się wyczuć. Więcej oczywiście będzie w recenzji tej kostki niedługo. I da się wyczuć, że te magnesy gdzieś tam ustawiają nam ścianki. Przede wszystkim w kostkach takich jak Pyraminx nie ograniczają fizycznie ruchu i tu na przykład nic nam nie trzy, normalnie są kuleczki i ta kulka cały czas tu się ociera, a dopiero tu wskakuje na miejsce. W tym wypadku jeśli są magnesy, no to te magnesy nam nie ograniczają tego ruchu i tak naprawdę nie wychodzą poza to, co by naturalnie było uznane jako ułożona kostka. To jest moja opinia, wy oczywiście możecie mieć swoją opinię, bo opinia jest jak pewna część ciała, każdy ma swoją. Dlatego zachęcam Was do dyskusji pod filmem, jeśli też macie jakieś zdanie swoje na temat magnetycznych kostek. Jeśli uważacie, że według Was to jest nie fair i że niektórzy, że ci, co mają magnetyczne kostki, mają ułatwioną sprawę na zawodach, śmiało piszcie o tym, chętnie poznam Wasze opinie, ja zawsze wszystkie komentarze czytam. Moje zdanie jest takie, że te magnesy to jest taki niepotrzebny strach, bo tak jak mówiłem, magnesy nie są jeszcze na tyle mądre, żeby wiedzieć, w którą i kiedy przekręcić ściankę, a jeśli już przekręcają, no to z takich pozycji, z których kostka nadal jest ułożona. No nie ma możliwości, żeby mieć dwa magnesy po dwóch stronach i żeby kostka, będąc na czterdziestu pięciu stopniach, w daną się przekręciła. No musiałby być tylko z jednej strony magnes, ale to była losowość, że raz się obróci w dobrą stronę, raz nie. To tyle w tym filmie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Zapraszam Was do oglądania innych filmów, do recenzji tej magnetycznej kostki, która już za parę dni. Trochę więcej powiem o tych magnesach, czy one rzeczywiście tak pomagają, No, na razie nie będę Wam nic zdradzał. Jak będzie film, to zobaczycie, jakie jest moje zdanie o tych magnesach w kostce, czy są rewolucją, czy może picem na wodę, czy tylko tak, o fajnie, kostka ma magnesy. Więcej w filmie. Dzięki Wam wielkie za uwagę. Do zobaczenia, widzimy się w następnych filmach i cześć!